We wtorek 4 czerwca rolnicy z całej Unii Europejskiej zablokują Brukselę i choć protest się odbędzie, to nie zabrakło problemów z jego organizacją. Prezes Instytutu Gospodarki Rolnej Szczepan Wójcik w rozmowie z naszą redakcją powiedział, że otrzymywał sygnały z Parlamentu Europejskiego, by lepiej ten protest się nie odbył.
Chcemy pokazać, że mimo tego, że między nami są pewne różnice, na co dzień nawet jesteśmy przecież konkurencją dla siebie, to jednak jedziemy we wspólnym, jednym interesie, mianowicie powstrzymać to ekoszaleństwo, ten Zielony Ład, który jest niczym innym jak próbą destabilizacji i uderzeniem w bezpieczeństwo żywnościowe Europy. Do samego końca nie mieliśmy pewności, czy nasz protest będzie mógł się odbyć w takiej formule, o jaką nam chodziło. Mieliśmy problemy z policją, mieliśmy problemy z władzami miasta, które no jednak niechętnie patrzą na to, że rolnicy się jednoczą. Mieliśmy różnego rodzaju sygnały z Parlamentu Europejskiego płynące do nas wprost, żeby lepiej ten protest się nie odbywał, że przecież dla wszystkich będzie lepiej, jeśli zostaną w domu.